Witam Was serdecznie w drugim odcinku serii, w której gramy sobie w grę This War of Mine. Jest druga noc. Będziemy starać się znaleźć jak najwięcej e, pożytecznych rzeczy dla naszych bohaterów. Zaczniemy może od wybierania ról tej nocy, a więc Marko, tak jak już powiedziałem wczoraj, będzie szukał zapasów, Bruno będzie stał na czatach, Pawle będzie spał w łóżku. <clears throat> Jak widzimy tutaj na, na naszej mapie pojawiły się dwa nowe, dwie nowe lokacje. Jest to ostrzelana szkoła oraz domek. Ostrzelana szkoła, arty, artyleria wiele razy ostrzelała szkołę. Piwnica w większości prze-, pozapadała się. Dlatego być może warto wziąć ze sobą łopatę, a także inne narzędzia. Ponoć w budynku schronili się bezdomni. I tutaj kolejny krótki opis. Jedzenie niewiele, materiały bardzo dużo, leki, dużo części. Dużo tutaj się nie wybierzemy na pewno, ponieważ nie mamy ani łopaty, ani żadnych innych tego typu narzędzi. A byłoby to trochę jakby stratą czasu, żeby się tam wybrać i żeby się okazało, że, że jednak nic tam nie zbierzemy. Kolejną nową lokacją jest to opuszczony domek. Rodzina zabar- zabarykadowała się w tym domu, ale napastnicy i tak dostali się do środka. Od tamtej pory domek stoi opuszczony. Być może znajdziemy tam jednak użyteczne przedmioty, które rabusie przeoczyli lub zostawili. Aha, przepraszam, to jest, to jest odwiedzony. Przepraszam, w takim razie tylko jeden, jedna lokacja jest nowa, więc tutaj już byliśmy, więc dzisiaj się wybierzemy do może do ruiny willi. Spróbujemy, spróbujemy do tej, do, do tej ruiny, do tych ruin willi. Mam nadzieję, że nie spotka nas tam nic złego. Yy, może się zdarzyć tak, że będą, że ci ludzie, którzy tam będą, będą uzbrojeni, oby, oby nie. Tak jak widzimy tutaj na, na górze już ktoś siedzi. Jak wsadzimy tutaj. <clears throat> Bierzemy wszystko na razie. Tak jak wczoraj będziemy dopiero po, po ewentualnym zapełnieniu plecaka będziemy sprawdzać ewentualną przydatność. Może zejdziemy sobie na dół. Myślę, że tam będzie mniej e, wszelakich niebezpieczeństw. Przynajmniej na razie. Tak, no znowu bierzemy wszystko. Tutaj nic się nowego nam nie pojawia.
Cały czas są to te same elementy, drobiazgi, trochę drewna na opał. Tutaj w tym pomieszczeniu yy, również wygląda na, pomieszczenie również wygląda na bezpieczne, ale jest zablokowane od drugiej strony, także no nie mamy wyjścia, musimy wejść do góry. Sprawdzimy tutaj, jak to wygląda. Tutaj wygląda czysto również, także będziemy ryzykować i będziemy wchodzić. Co my tu mamy tutaj? Co to jest? Aha, tutaj może wyrzucimy coś z tego. Weźmiemy w ten sposób może. Idziemy dalej. Czemu on biegł? Nie wiem. Nie chciałbym tu robić za dużo hałasu. Jesteśmy w kuchni. Dlaczego ten... Dlaczego on mi biegnie? Nie wiem. Na razie nie wiem. O, mamy bardzo dużo jedzenia. Więc będę wyrzucał tutaj poszczególne rzeczy. Woda, bardzo ważna. Może wyrzucimy sobie jeszcze troszeczkę. Jednak weźmiemy wodę. I to jest cukier. Chociaż on jest potrzebny, widzę tutaj, bez cukru nie ma bimbru, niezbędny element procesu fermentacji, także ja go może wyrzucę jednak. Bimbru na razie nie zamierzam żadnego robić. Weźmiemy opał i jakieś może jeszcze mięso. Tak. Tutaj może jeszcze to. A tam jest właśnie... Trzeba się jak najszybciej stąd ewakuować chyba. Tak, można się w taki sposób oto schować. A kolega poszedł na dół. W takim razie chyba można iść. Można chyba iść do góry. Przejdziemy się do góry, zobaczymy, co się dzieje do góry. Tutaj mamy jakąś... To dziennik jakiejś kobiety. Dużo pisze o jakimś Emilu. Chyba był właścicielem domu, a ona zaprzyjaźniła się z nim, gdy leczyła jego rany. Gdy się wyprowadziła, jej obecność koiła jego ból po stracie żony. Dobrze, że choć oni znaleźli pocieszenie w tym zamęcie. No więc ja myślę, że tutaj nie, jak na drugą noc nie będę ryzykował. Oj, tutaj jednak lepiej, żeby nas nie zobaczył. Aha, już chyba nas zobaczył. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie, jednak nie chyba.
Uciekamy do wyjścia. Jak najszybciej. Tak, Marko wrócił. Zobaczymy, co działo się w domu. Dzień trzeci. Zaatakowano w nocy. Ktoś próbował wam przywłaszczyć sobie nasze rzeczy. Ktoś próbował nas okraść. To było tylko kilka szabroników, więc nie wyrządzili zbyt dużych strat. Szkoda, że nie mieliśmy żadnej broni. Bruno jest ranny, ale napastnicy nic nie ukradli. Jesteśmy w stanie się bronić. Bruno ma głęboką ranę. Trzeba to opatrzyć. Niestety chyba nie mamy nic do opatrunku. Marka od razu położymy, położymy spać. Bruno nam niech może coś ugotuje, mimo wszystko, że jest ranny. Zrobimy opał i na następną noc postaramy się wybrać w miejsce, gdzie będą jakieś medykamenty, aby opatrzyć ranę Bruno. Tutaj w trakcie, w trakcie gry jest, przy każdym z bohaterów jest, można sobie przeczytać e, taką jakby adnotację. Tutaj jest ich opis, dzień drugi. Najważniejsze jest to, że mamy zapasy, mniejsza o to, jakie zdobyliśmy. To są jakby takie spostrzeżenia różnych postaci, ich, ich nastroje i tak dalej. Pawle, jeśli przetrwamy, to tylko dlatego, że Marko nam pomógł. I jeszcze zobaczymy sobie Marko, biedni ludzie, wiem, że to okropne zabierać ich zapasy, ale walczymy o przetrwanie, tak. Więc no niestety okradliśmy ludzi, ale tylko, tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby samym, żebyśmy sami sobie dali radę po prostu, żeby udało nam się przetrwać. No niestety tak to wygląda, że, że czasem trzeba okradać w takich sytuacjach i to ta gra pozwala nam, jak widzicie, podjąć decyzję i każdy musi sam zdecydować, czy, czy będzie jednak postępował, jakby, jakby to powiedzieć, zgodnie z, zgodnie z, z prawem, czy z własnym sumieniem. Ja jednak uważam, że jeżeli mamy trzech bohaterów, to powinniśmy robić wszystko, żeby zapewnić im bezpieczeństwo oraz byt jakiś w miarę przynajmniej odpowiedni. Niech Bruno sobie od razu to zje.
Tak. O, jak widać, przyszedł ktoś, yy, tak, przychodzą czasem tutaj różni inni, yy, którzy starają się przetrwać i możemy z nimi yy, jakby wymieniać, tak, tak zwany po prostu handel wymienny. Yy, oni dają nam coś, my dajemy im coś w zamian i dzięki temu jesteśmy w stanie czasem bardzo ciekawe przedmioty zebrać. Zobaczymy, jak to wygląda, jak to będzie wyglądać dzisiaj. Co ma... Tak. Aha, w takim razie no musimy wziąć bandaż, bo potrzebujemy tego i w sumie yy, to jest jedyna rzecz chyba w tym momencie, która jest nam aż tak bardzo potrzebna. Tutaj jest jeszcze tytoń, ekwipunek, o, wytrych, to by nam się bardzo przydało. Zobaczymy, co jeszcze dalej. Amunicja to na razie nam jest niepotrzebne. Kawa, skręty. Nie, to są papierosy, przepraszam. Dobry skręt, to są skręty. Eee, puszki mamy, jedzenie chyba mamy, więc na razie nie będziemy, mówię. Zobaczymy, co będzie chciał w zamian. Spróbujemy mu dać eee, może jeszcze trochę wody, bo mamy jej dosyć sporo. Może kawałek broni. Może to broń, bo na razie chyba i tak nam nie jest zbytnio potrzebna, ale widać, że no nie za bardzo są zainteresowani tym. O, w tym momencie możemy wymienić się na bandaż, opatrunek i wytrych, który będzie nam, który pozwoli nam e, otwierać różnego rodzaju e, zamki, które są zablokowane, czy to w szafkach, czy to e, w drzwiach. Czyli bierzemy, wracamy tutaj, tutaj w tym pomieszczeniu jest jakby nasza taka apteczka. Zaraz idziemy się opatrzeć i może postaramy się, tutaj Marko niech idzie, o ile dobrze pamiętam, tak, te drzwi są zablokowane, niech może idzie i je odblokuje, zobaczymy, co tam ciekawego można znaleźć. Bruno nam się opatrzył, jak widać jest nadal ranny, ale już jest opatrzony, czyli można powiedzieć, że jest jakby progres. Najpierw może niech wyjdzie tutaj do tego gościa i go <clears throat> pożegna, bo chyba tutaj jednak trzeba kliknąć Nix. Tak, musi wracać do swoich. My tutaj Marka z powrotem wysyłamy na górę. Tutaj, żeby wytrych-, wytrychował ten zamek. Bruno śpi.
I Marko także śpi. A nie, przepraszam, Pawla. Yy, yy, tak? Nie, Pawlo też śpi, przepraszam. No, otworzyliśmy właśnie te drzwi. To jest znowu nie... Znowu nie, nie, nie ta postać. Tutaj. Otwieramy te drzwi w tym momencie. Otwieramy i tutaj, żeby dostać się do tego pomieszczenia, musimy przekopać się przez tą stertę śmieci. Niestety nie mamy zbyt dużo czasu. Jest czwarta trzydzieści. Niedługo zapadnie noc. W sumie, czy któryś tutaj z nich jest wyspany? Tak. Wyspany jest Pawlo, to niech Pawlo może idzie na dół, bo te drzwi także były e, zablokowane. Nie można było ich otworzyć. Nie, się prze-, nie wiem, czy prawdopodobnie nie zdąży przed nocą, ale zobaczymy. Tutaj jak widać Marko już jest w połowie drogi. Tutaj także trzeba się przekopać przez stertę śmieci. No ale no, na pewno już nie zdążymy. Chyba nawet, e, chyba nawet Marko nie, nie zdąży. Może jednak. Mm, mm, chyba, chyba jednak nie. Nie, zdąży, zdąży, zdąży. Tak, zdążył, ale no nic z tego. Kolejna noc. Yy, pojawiają nam się dwie nowe lokacje. Plac Snajperów w centrum miasta. Było niegdyś piękne, pełne parków, placów i pomników, otoczonych zabytkowymi budynkami. Niestety, wskutek licznych wypadków śmierci cywilów, okolica ta zyskała miano Placu Snajperów. Możemy znaleźć tam coś cennego, ale będziemy, będzie to ryzykowna wyprawa. Jedzenie dużo, materiały bardzo dużo, leki dużo, części dużo, ale jest to, tak jak tutaj mamy wspomniane, jest to bardzo niebezpieczne teryto-, bardzo niebezpieczne terytorium. Później jest nie, niewielka kamienica. Ta zabytkowa kamienica jest własnością pewnego starszego małżeństwa i ich syna. Nadal tu mieszkają. Jakimś cudem jeszcze bronią się przed szabrownikami. Prawdopodobnie mają żywność i lekarstwa, ale raczej nie będą chcieli się z nimi podzielić. Możemy spróbować ukraść je lub zabrać siłą. Tak czy owak warto zabrać ze sobą wytrychy. W takim razie niech Bruno śpi w łóżku. Pawle niech stoi na czatach. I Markiem szukamy zapasów.
Co mamy wziąć ze sobą? Nic tutaj nam jest niepotrzebne. Więc wyruszamy na, na łowy, że tak powiem. <clears throat> Tutaj niestety nie wiem, czy możemy, tutaj widziałem, nie wiem, czy możemy od razu tu wskoczyć, prawdopodobnie, a możemy, tak, to bardzo dobrze. Nie będziemy musieli tracić czasu. To jak widać jest coś do przeszukania. Czy znajdę, o tak, znajdujemy od razu, od razu jakieś jedzenie. E, tutaj ta część domu wygląda na część bezpieczną. Tutaj jest, lepiej niech się, wejdźmy może na górę. No jednak widzę, że ta wyprawa nie będzie tak łatwa, jak się wydawało na początku. No ale cóż, będziemy ryzykować. Oj. Nie wiem, czy uda nam się uciec. Prawdopodobnie nie i niestety Marko ginie. Nie, uda nam się uciec, ale jesteśmy śmiertelnie ranni, jak widać. Niestety mam nadzieję, że nas nie zabije tutaj przy, przy końcu. Marko wrócił. Dzień czwarty i tym oto niemiłym akcentem będę musiał e, skończyć dzisiejszy odcinek, bo tak jak już mówiłem wcześniej, nie chcę też ich za bardzo przedłużać, a e, w momencie, kiedy nie skończę teraz i nie doszedłbym do następnej nocy, tylko na przykład skończyłbym w połowie dnia, nie ma tutaj czegoś takiego jak autosave'y, więc wróci nam i tak do początku, do, do poranka, a tak jak mówię, nie chcę za bardzo aż tego, e, tego odcinka przedłużać. E, zobaczymy w następnym odcinku, co się stanie z naszym bohaterem Marko, który jest ciężko ranny. Mam nadzieję, że uda nam się uratować jego życie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, zostawiania komentarzy i sprawdzania kolejnych odcinków z gry This War of Mine. Dzięki wielkie, cześć.